Końcu koniec z podrażnionymi oczami od tuszy do rzęs. Koniec z łzawieniem oczu przez tusze do rzęs, które stosowaliście, które miały okropne składy, miały na przykład rakotwórczą trietanolaminę, plastiki, parabeny, alkohol, parafinę, która Wam wyniszczała mieszki włosowe i doprowadzała do wypadania rzęs. Koniec z tym. W aptekach macie cudowny tusz do rzęs od SVR Palberal Mascara Protect. Jest ona specjalnie skonstruowana do wrażliwych oczu z tendencją do drażnień, podrażnień, alergii. Może to nie jest najtrwalszy tusz świata, ale przynajmniej nie dający dyskomfortu i mający bezpieczny skład. Na stronach internetowych jego cena jest dość przerażająca, bo nawet sięga do 120 zł, ale w Superfarmie za 55 zł. Zobaczcie, jaka przebitka cenowa. Zapraszam Was na film z analizą składu tego gagatka i przejrzyjmy mu się bardziej szczegółowo. Co on w sobie zawiera takiego, że jest tak ultra delikatny? O tym właśnie w dzisiejszym filmie. Tutaj mamy skład. Bazą preparatu jest woda, oczywiście wosk pochodzenia naturalnego i tutaj później mamy barwnik, mamy estry oliwy z oliwek, które wykazują działanie łagodzące, kwas stearynowy, który odpowiada tutaj za konsystencję produktu, pentylenglikol transporter przenikania, cetearyl alkohol z grupy tłuszczowych, emolient, pulan, substancja łagodząca. Później mamy poliglicerydy, które wykazują działanie łagodzące, wzmacniające rzęsy, jak i również nawilżające rzęsy. Później mamy olej jojoba, który pełni funkcję bezpiecznego, delikatnego emolientu. Gliceryl caprylate, mamy tutaj stabilizator i emulgator bazy produktowej, guma ksantanowa, która zagęszcza produkt, baza emolientowa, galaktoarabinian, który wykazuje działanie łagodzące, puder, to znaczy się węgiel, także on tutaj podbija na pewno intensywność koloru czarnego, ponieważ zastosowanie węgla w tuszu również czyni go bardziej napigmentowanym. Później mamy wypełniacz konsystencji produktu, hialuronian sodu. Tylko i wyłącznie tyle. Zobaczcie. Zero alkoholu, zero plastiku, zero zapachów. Nic. Naprawdę baza preparatu jest bardzo, bardzo, bardzo delikatna. I ten produkt naprawdę polujcie sobie taniej w internecie, bo naprawdę można go dostać za ułamek tej ceny, którą pokazują. A przede wszystkim może on nie będzie idealnie przez, nie wiem, 16 godzin wyglądać na waszych rzęsach, ale przynajmniej nie będzie wam szkodził. Ani waszym mieszkom włosowym, ani waszym oczom. Pod względem składu tusz polecam. Na dzisiaj to tyle, kochani. Jeśli się film podobał, to łapeczka w górę. Jak nie, to w dół. Wysyłam wam dobrą energię. No i mam nadzieję, że wypróbujecie ten dobry tusz. A my widzimy się w następnych filmach na moim kanale niedługo. Buziak wielki, papa.